Cześć macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj pokażę wam wydarzenia historyczne, które brzmią, jakby były fałszywe. Część trzecia. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków na kanale. Zapraszamy. Pewien Chińczyk stwierdził, że jest bratem Jezusa i wzniecił krwawe powstanie. Kiedyś odbyła się wojna o whisky. Na pewnej wojnie walczyły wilki. Pewien chłopiec został uznany przez Dalaj Lamę za 11. wcielenie Panczen Lamy. W XIV wieku była wojna o wiadro. W XVII wieku Niderlandczycy zjedli swojego premiera na kolację. No to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia. Pozdrawiam was. Trzymajcie się. Cześć!